Siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym shorciku, w kolejnym TikToku, w kolejnym krótkim filmiku na moim kanale. Dzisiaj sprawdzamy sobie, jak wygląda polska półka w sklepie, w supermarkecie holenderskim Jumbo. Zobaczymy, jaki towar jest i co Polacy najchętniej kupują, ale widzę, że była dostawa. Była dostawa nowego towaru. Kubusi nie brakuje, tigerki, soki, ziemniaczki pire, zupki chińskie, grześki, paszteciki, czyli największy syf, który uwielbiają Polacy. No i jak mogłoby zabraknąć paprykarza, mordeczki, euro 79. Czy to nie jest kusząca cena? Zobaczcie, jak ja nie mam tutaj czuć się jak u siebie. Tutaj coś dla miłośników złotego gazowanego. Żywiec, żubr, euro 62, euro 75. No cena po prostu rewelacyjna i aż zachwyca. Od wyboru do koloru. Pulpety, gołąbki, bigos, klopsy. Mamy wszystko. Niczego nam nie brakuje w holenderskim kraju wiatraków. 49 centów zapłacimy za Grześka. To jest naprawdę dobra i kusząca oferta. Tymczasem Principolo jedyne 87 centów. Jak tu nie kochać tego kraju? Pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnym szorciku.